Przeciągające się chwile oczekiwania, ostatnie pouczenia organizatorów i długo oczekiwany dźwięk gwizdka oznajmiający start sztafety integracyjnej. Biegiem wokół Parku Miejskiego w Solecznikach uczczono dwudziestolecie Towarzystwa Gimnastycznego Sokół na Litwie. Organizacja kontynuuje na Wileńszczyźnie tradycję najstarszego polskiego towarzystwa sportowego o tej samej nazwie.
W Litwie mamy nie tylko sport, ale religia, kultura, takie więcej patriotyczna organizacja. Jak już mówiłem, my nie jest politykami, my nie staramy się wtrącać w politykę, pracujemy za polityką i z, z bardzo takie dobre kontakty, stosunki z, z, z parafiami, z księdzami. Mamy wyjazdy i na parafialne, gdzie uczestniczą dzieci sportowych i w kościelnych imprezach różnych.
W czasach radzieckich działalności Sokoła na Wileńszczyźnie, jak i organizacji macierzystej w Polsce zakazano. Za sprawą wysłannika litewskiego rządu na rejon solecznicki Arunasa Igirdasa założyciele towarzystwa doświadczali wielu trudności i byli prześladowani przez służby bezpieczeństwa.
Poprosiłem o pozwolenie, on musiał dać. Dobrze, mówię, przyjdziesz za trzy dni, ja tobie powiem. Przychodzę za trzy dni, mówię, słuchaj, to nie żadna sportowa organizacja, kiedy dowiedziałem się, to patriotyczna, mówię. Nawet za carskich czasów nie chcieli to rejestrować, znaczy, na tych, no ale i odmówił jednym słowem.
Obecnie organizacja skupia siedemdziesięciu sześciu członków w oddziałach organizacji w Solecznikach, Białej Wace i Ejszyszkach. Znaczną część Sokolów stanowią przedstawiciele młodzieży polskiej. Usiłują na nowo zdefiniować słynne motto towarzystwa: w zdrowym ciele zdrowy duch.
Cieszę się, że jest to organizacja polska, że jako Polka mogę być członkiem tej organizacji, przedstawiać rejon solecznicki.
W dobie zaniku wartości zaangażowanie młodzieży w działalność organizacji pozarządowych jest wyzwaniem coraz trudniejszym. Jak twierdzą przedstawiciele Towarzystwa Gimnastycznego Sokół z Polski, ważne, by znaleźć wspólny język z młodym pokoleniem.
Taka epoka, że, że są też inne dla nich ważne sprawy, ale jednak trzeba stwarzać taki program, żeby był dla nich atrakcyjny i przyciągał. Jest to trudne, jest to ciężkie, ale jeżeli się udaje, daje większe zadowolenie.
Dobrym przykładem współpracy z młodzieżą są przedsięwzięcia władz rejonu solecznickiego, na którego terytorium odrodził się Sokół. Kort do gry w tenisa, nowe boisko piłki nożnej i koszykówki, wiele innych inicjatyw sportowych i nie tylko. Pozwala to mieć nadzieję, że tradycje Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół nie zostaną zaprzepaszczone.
Więc są plany ambitne, ale prześladujące jeden podstawowy cel, żeby młodzież miała gdzie odpoczywać, żeby młodzież miała gdzie sportować, bo zasada i maksyma łacińska, ona nadal jest aktualna: w zdrowym ciele zdrowy duch.